Witam w pierwszym odcinku z Among Usa. No jest, ktoś prędkość mieć. A w dupie mam ten reaktor. Nie chcę mi się reaktor. Co za ćwok włączył? Aha! I nic nie zrobili panowie. Świetnie. No i nie jest. Jak jeden impostor, jak trzech miało być? No za nic się nie będę. Impostorem, ale trudno. Trzy dobrze, dobra zabawa. O, jest trzech impostorów. Pokczam. Jezu, jak ktoś wolno włączył. Ja pitole. Czemu tego nie zrobiłem? Ja pitole.
Poprzód. A, zgniłem. Ajajoj. Max. Jak zajęty? Już? Tu nikogo nie będzie raczej. Kogoś wywaliło, spoko. I znowu po trzeci, drugi albo trzeci raz z rzędu nie jest. Powalone trochę, ale no co zrobić? Impostorem praktycznie szansę znowu skropić. Ten odcinek około będzie 16 minut. Zobaczymy, czy taki będą wrzucić. Jak nie, to zmniejszę, no trudno. Bo oczywiście YouTube nie chce jak zwykle dawać dłuższych odcinków. Wywali kogoś? Nie, nie znam ich języka. Subskrybujcie kanał i piszcie w komentarzach. Jeszcze jeden. Na kogo? Nie na mnie. No, jest dwóch zginął. Mało jak na trzech impostorów. Dobra, do admina idziemy zrobić taska. Potem idziemy... O, kto był? Czyli mieli rację faktyko.
Niewielka szansa, że będę imposterem. Błagam. Nie będę. Mówiłem? Procent szans. Jeszcze jeden imposter zabije, wystarczy. Pan mnie zaraz zabije. Uuu, jeszcze mnie zabili, ciut. Co za chłop? Nie, to impostor sam, rzecz nie wiem. Prywatny, publiczny? Co jest? Prywatny. Dobije ktoś? Halo. Ile tak czekać będziemy? Halo. No i wyszedł ćwok. Wrócił. Nie, no nie wierzę, hit. Druga próba. Nie jestem impostorem po drugiej. Widać, że ta gra po powrocie mnie nienawidzi. Aha, to fajny impostor. Brawo. Wręcz fajny, bardzo fajny impostor. Wyszedł od razu. Fajna gra naprawdę. PogChamp po prostu. Mhm. No, też na tą taktykę. Niech będzie pięciu. Nie wiem, to jest żart chyba już jakiś. Naprawdę, to jest żart już chyba.
O! O, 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 o! Trzeba go zgłosić. Nie działa. Nie działa. Gdzie jest zielony? Przepraszam bardzo. No nie. Ja pierdolę. Pięć osób, zaczynamy. Dupa, jak zawsze muszą wyjść. Nie ma się co walić. No, to żart chyba już. No i wywaliło, zostało nas trzech, wystarczy, że jednego zabije i impostor wygra. Co za gra? Mówiłem? I mówiłem dobrze. Napiszcie mi w komentarzach, czy to jest jakiś żart, że czwarty czy piąty raz z rzędu nie jestem impostorem już. Ja wychodzę, bo to jest śmieszne. Wywala każdego po prostu. Dołączy, wywala, dołączy, wywala. Po prostu śmieszne. No!
I co? Piąty raz. Ja pitole. Po co oni dołączają? Jak ich wywala. I zaraz znowu kogoś wywali. Nie, to jest scam już chyba jakiś. Totalnego pecha mam, że impostorem nie jestem. Ani razu nie byłem. Już trochę tych gier już zagram. Może niepełnych. Ja pitole, jeszcze wyszło nie chcę. Zresztą prędkość niech to zmniejszył. Po pitala jak powalona po prostu. Zaraz mnie ktoś zabije. Ktoś tu był chyba już. Jest ta prędkość powalona. To wystarczy raz, że już. Że ta kable oczywiście. No ile tych zadań? Jezus. Coś tu nie gra. No różowy. Głos. Hit. Ja wiem, że to ty jesteś różowy. Na pewno mnie zabijesz. Już się nie dam. Nie ma takiej opcji. No wiem, że to ty jesteś różowy, bo na odcinku będzie nawet. Mówiłem?
Dobra, nic dziwnego, że jedna osoba. 5, szybko. Jak nie będę impostorem, to wychodzę. Za długo już ten odcinek. Halo, startuje ktoś czy nie? Halo. What the fuck? Startuje to? Dobra, za długo to trwa. Nie chcę mi się walić. To co? Dziękuję wam w tym filmie, to było na tyle. Subujcie kanał. Na razie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.